Dobry. Dzisiaj będzie na poważnie, bez parodii. Kupiłem graty do regeneracji całej hydrauliki w bizonie, żeby mnie się nie moczył. Faktury wam nie pokażę, ale nie wyszło drogo. Powiem wam, że za wszystko, jak se sam zrobię, to wyjdzie mi dwadzieścia procent, może piętnaście procent nawet ceny regeneracji. No bo wiadomo, wieść też trzeba. Ja tam nawet dwa razy, bo trzeba zawieźć i odwieźć, a to tylko po części. Kondonów kupiłem na, na zapas, to są do czegoś innego zupełnie, ale przy okazji. Ech. Oczywiście będzie rebusik, bo zawsze im każę dobrać takie na styki ciut większe. Orbitka do umycia, ale co my może? Może dziabniemy najpierw pakiecik. Nie będę nagrywał po kawałku, bo mam tą kamerę podróbkę P G R-a o takim oznaczeniu jak moja Audica. S coś tam. Ale mnie bardzo denerwuje i nie lubię jej. Kurwa, byłem dzisiaj, mogłem sobie pasek do niej kupić, to może byłoby wygodniej. Bo sprzedali bez. Może bym się przełamał. No ale spoko. To może zaczniemy tak na rozgrzewkę. Jak się zakłada gumy na tłok, bo co niektórzy to nawet tego nie potrafią. I później katastrofa budowlana i nie tylko. Także za chwilę się widzimy, jak już będzie to troszkę poogarnięte. A to macie stare klamoty. No i jedna rzecz, nie złożymy dzisiaj siłownika, bo trzeba wymienić te łożyska, żeby było profesjonalnie. Bo tak nieprofesjonalnie to trochę po amatorsku, ja nie lubię amatorszczyzny. No, tam nieprofesjonalnie to się tylko reklamuje, dziwne akcje. Glifosat, trójfosat, kurwa osad i jeszcze inne rzeczy. A my nie jesteśmy, kurwa, zwolennikiem trucizny, także nie polecamy amatorszczyzny. Się tam nikt nie musi obrażać. Widzimy się za chwilę, jak będziemy zakładać gumę na tłoka, także leworęki, przypatrz się, może czegoś się nauczysz. Tłok uzbrojony w ogumienie i plastiki. Teraz mamy dwa elementy. Tak zwany scraper, czyli skrobak i typowy uszczelniacz. Dla tych specjalistów, co to kurwa taki tępy hak kiedyś był, jeszcze żyje nawet debil. O, co no nie wiedział, jak się to zakłada. Pełno takich jest. Ta fałka idzie od strony ciśnienia, bo ciśnienie wam jeszcze doszczelnia. Wciska się to tam do środeczka, o-ring na wierzch i mamy gotowe. Także widzimy się chwilę później. No i jestem, orbita pomyta, wyczyszczona.
Teraz ważne jest, żeby to ładnie naoliwić jedno z drugim i delikatnie wsuwać bez przycięć. Oczywiście są poznakowane. Tak samo te elementy i tam są znaki na tym szajbusie, nie wiem czy widać, i na mimośrodzie, na tej zębatce. Także składamy, nie będę wam nagrywał składania, bo zaś się w czymś pierdolnę. Nagram wam już, jak będzie złożone. O-ringi oczywiście nowe do wyboru, ciut grubsze i te oryginalnie zalecane. No i zobaczymy, czy pacjent przeżyje i operacja się uda. Także do później. Dobry wszystkim, dzisiaj środa, dzień loda, <clears throat> czyli wiadomo. Te dwa małe to pewnie do sklepu do spożywczego polecam sobie zafundować. Duzi gdzie indziej. Wczoraj pokupowałem te graty, czyli te kondoniki. Dzisiaj zaszalałem, kupiłem rękawiczki nawet. No i co? Wczoraj złożyłem tam ten środek, wam nagrałem, ale musiałem się gdzieś wyrwać. Także dzisiaj wracamy do tematu, pozakładamy nowe kondony, tak po kawałku może wam pokażę, ale jak się gdzieś kurwa pomylę, to będzie jazda. Będzie wasza wina. Także co? Bierzemy się i skręcamy złoma. Mam nadzieję, że nie będzie skręcał sam jak co niektórym, tylko będzie się słuchał. A, a jak będzie sam kręcił, to pojedzie kurwa Adam, będzie ronda wykaszał w koło i też będzie dobrze. W życiu trzeba sobie radzić. No już jestem. Ja zawsze odtłuszczam, jak składam takie elementy, bo się guma wtedy lepiej przykleja. Teraz co musimy zrobić? Kulkę do dziurki. Wkręcić gwinta. To powiedzmy, że wkręciłem go już. Później się ustawi. Teraz popatrzcie, nie wiem, czy będzie widać. Tu jest taki malutki znaczek, nie wiem, czy złapie ostrość. Hmm. Tu jest. A widać go, widać. Gdzie takie coś jak zero? I tu jest kropka z tej strony. No i one chyba mają być na tych znakach. Chyba, bo jeszcze nigdy tego nie robiłem. Dowiemy się później, czy będzie działało. No i trzeba to tak złożyć, tak samo jak tamto i na koniec się widzimy. No i mamy już tutaj częściowo złożone. Mam nadzieję, że będzie żyło. Ustawione jest na znakach. O, teraz wam nie wyciągnę tego. No ale uwierzcie na słowo. Nowa guma.
Na starych nie ma co jeździć, bo to później problemy są z wyciekami i nie tylko, nie? Chytrusy kropka p l, to do was mówię. Była jakaś taka reklama MediaMarkt, nie, Saturn, żer dla Skner, no i ktoś tam prał coś, nie? Właśnie taki chytrus jak z Barszczykowa. No i widocznie ma teraz efekty, bo lata i niańczy. Słuchajcie, wrzucamy to, dokręcamy. Tu jest jedna szpilka dłuższa, tam gdzie wpadała kulka i ten gwincik. No i co? No i widzimy się później, jak będziemy kostkę reanimować. Także nie takie rzeczy zjebało się w tym tygodniu. Mam nadzieję, że będzie działało. No i mamy już założone nowe kondony na tej kostce. Tu nie sposób się pomylić, bo jest kołek ustalający. Składamy do kupy, przykręcimy te nypelki. Oczywiście nowe podkładki miedziane. Nie wiem, skąd ja tyle piłędzy wezmę, bo to jakieś były obskurwiałe. Może to jeszcze klejem do uszczelnienia gwintów delikatnie posmaruję. Nie, nie posmaruję, bo to tak słabo wygląda. Albo uszczelki guma metal mam, pozakładam. Są trochę droższe, ale trzymają. No i składamy. Bizon i tak jeszcze szybko nie będzie odpalony, to za jakiś czas dopiero się dowiemy, czy operacja się udała. Ale oczywiście trzeba będzie zaraz opić sukces, mam nadzieję. Także do później. Znalazłem trochę podkładków guma metal, bo sobie nakupiłem. Nie żebrałem z ogór w kapuście z Kis czy innych chujtowni. To se kupiłem za swoje, a nie za hajs z dupa i niewyżebrane. Zaraz to poskręcamy. One są tu ładnie ponumerowane. Dwójeczka, dwójeczka. U mnie wszystko zawsze wraca na swoje miejsce. No chyba że już ktoś nie wróci, to nie wraca. No i tyle. Widzimy się w dalszej części programu. No i co? Mamy klucz umyty, żeby syfu se nie nasypać. To już chyba sprawdzałem. sto newtów. Czyli mamy praktycznie temat zakończony. Teraz trzeba tylko te czapeczki pomyć, osłonić i sprawdzamy, czy będzie żyło w następnych odcinkach. Także idę się napić zdrowie orbitki.
No i orbitko skończone. Dorobione korki, bo nie miałem, to z opakowań z końcówek wtryskiwaczy z jakiejś maszyny, nie pamiętam z jakiej. Mam nadzieję, że będzie, będzie normalnie jeździł. Wy możecie w komentarzach obstawiać, czy będzie kręcił w lewo, w prawo, w ogóle nie będzie skręcał, czy tam cokolwiek. Zdrowie orbity. Suszy mnie dzisiaj. Ło, dobre, bo zimne. Żeby nie było, że ja się kiedyś yy, regionu lubelskiego czepiałem, to wspieram was. Jeden debil mnie tam tylko pod, poddenerwował. A to jeszcze się z nim będę widział niedługo. Co ja was chciałem nakłamać? Została już tylko ostatnia rzecz. To mamy gotowe. Uszczelnić pompkę. O. Trzeba będzie posmarować delikatnie taką maścią na ból dupy z Elringa. Zapamiętajcie sobie maści ból dupy, bo to będzie się tyczyło do następnych odcinków. A może to puszczę później, a już będziecie wiedzieli, kogo boli słoneczko. To się zakłada tu i przykręca się śrubkami. Także widzimy się na fajrant, jak już będzie skończone i zdrówko. Ja to się chyba nie nadaję do naprawiania zegarków, bo gdzieś mi się te śrubki zgubili. To nie jest tawocik czy inne smarowidło, tylko pasta uszczelniająca. Można powiedzieć, że skończone, no ale tam jeszcze te śruby znajdę kiedyś, to dokręcę. Zdrowie gratów, ja mam fajrant. Zobacz Teletubiś, jak się odkręca, bo ty nic nie potrafisz. Słuchaj, tam parę wyzwań wam rzuciłem. Ciekawe, czy ty dźwigniesz. Bo na razie jedyne, co potrafisz zrobić, to z siebie głupka i ze swoich widzów frajerów. Także może wreszcie coś pokażemy. A, chciałem takiego jednego, kurwa, dwóch z garażu pozdrowić, bo oglądają moje filmy. Kojarzysz, ziomal, o co chodzi, nie? Co prawda płakałeś, że nie masz, ale se poradziłeś. <laughs> Ostatnio usłyszałem coś śmiesznego od znajomych, że tak naprawdę to koledzy tego wiadomego, podłego typka, jak mnie oglądają, to się cieszą, że ktoś z nim robi porządek. Także zdrowie wszystkich, którzy chcą, żebym zrobił porządek ze szczurem. Za porażkę szczura i jemu podobnych. Dobre, bo zimne. Ty też polegniesz. Tylko nie cydr. Kojarzysz? Do następnego.